Dzisiaj zabiorę was do Zanzibaru. Zanzibaru. Nie na Zanzibar w tropiki, niestety. Niestety to jeszcze nie ten etap, ale kto wie, może w przyszłym roku jakiś Zanzibar, może jakieś Malediwy, coś tego typu. Mój serdeczny kolega dał mi cynk, że w tym miejscu mogę zjeść burgera za osiem złotych. Burger za osiem złotych w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w czasach tak potężnej inflacji. Nie chce mi się w to wierzyć. To ma być podobno burger w stylu tych burgerów takich, wiecie, z budki, w stylu tego burgera za pięć złotych z Radomia, o którym już nagrałem film, który zresztą okazał się moim najlepszym filmem do tej pory po powrocie. Także jeśli ktoś go nie widział, to zapraszam, ale pewnie już go widział każdy, bo ma prawie pół miliona wyświetleń. Burger z Radomia, pół miliona wyświetleń. Nieźle. Ostatnie sześć dni leżałem w domu chory, więc nigdzie nie wychodziłem, dlatego dzisiaj tak naprawdę wyszedłem pierwszy raz, bo już się czuję dobrze. Może delikatnie jeszcze gardło, jakaś tam chrypka jest, ale to prawdopodobnie jest spowodowane tym najbardziej. Palę to od sześciu lat i niestety jakoś się nie zapowiada, żebym z tym skończył, bo, no bo jest ciężko po prostu. Na tyle mocno już mi to siedzi, ja to muszę ciągle praktycznie trzymać w ręku, nie? To jest straszny nałóg. Więc dzieciaczki, jeśli tu jesteście, nie palcie, bo to nie ma sensu. Dobra, bo zaraz się z tego zrobi jakiś kurde vlog długi, a to ma być konkretny filmik o konkretnym burgerze w konkretnym miejscu za konkretną cenę, jaką jest osiem złotych. Ten bar, do którego jadę, mieści się w Warszawie na pętli autobusowej na Żeraniu chyba. Mm, do końca nie wiem, nawigacja mi pokazuje piętnaście minut. Także co, no widzimy się już pod Zanzibarem, kochani, także szykujcie klapki, ręczniki, piłki dmuchajcie, materace i lecimy. Dzień dobry. Co jest w tym hamburgerze za ósemkę?
E, Sałata, ogórek, pomidor, kapusta, cebulka prażona, kotlet.
Okej. Okay. Dobra, poproszę jednego w takim razie. Ogólnie zdążyło się już zrobić ciemno, bo po drodze jeszcze wyskoczyło mi tam parę rzeczy, ale mam go. Przed spróbowaniem tego cuda musimy sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Mianowicie, czego możemy oczekiwać od burgera za osiem złotych? Ja myślę, że niczego. Jadłem już burgera tego typu w Radomiu za pięć złotych, czyli trzy złote tańszego i, i wydaje mi się, że był co najmniej dwa razy większy niż ten. On nie jest jakiś duży i też nie ma sera, tamten miał ser za pięć złotych. No dobra, słuchajcie, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. W takim razie sam sobie życzę smacznego, no i co, próbujemy tego cudeńka. Mhm, okej. To, co tutaj czuję, to jest ketchup, cebulka prażona, bardzo dobra. Trochę jakiegoś białego sosu, jest to albo majonez, albo jakiś duński, czyli ta remulada, remoulada, remoulada. Widzę też sałatę tutaj, jest też ogórek, no i oczywiście mięsko, ale pozwólcie mi się jeszcze wgryźć w niego bardziej, żeby móc je ocenić.
Kurde, no wiecie co? Ja wiem, że to jest najtańsza bułka burgerowa wrzucona do mikrofalówki na dziesięć sekund, bo zresztą widziałem, jak pan to przygotowywał i słyszałem mikrofalówkę. Wiem też, że w tym burgerze jest najgorsze mięso oddzielane mechanicznie oczywiście. Kurde, to nie jest złe wcale. To jest klimat dworców, to jest klimat stadionów w Warszawie jeszcze jak był, ale pewnie wy nie pamiętacie. A może pamiętacie. Ogólnie ten w Radomiu był naprawdę dużo lepszy, zresztą był większy, miał też ser. Smakował mi dużo bardziej niż ten. Ale jest to bardzo podobny produkt, no prawdopodobnie to jest to samo, tylko po prostu pomniejszone. No tam był jeszcze dodany ser i bułka była inna, tam była taka wielka buła puchata. Tu jest to taka zwykła marketowa bułka, nie? Ogólnie nie wiem, ile teraz w Macu kosztuje cheeseburger albo jakiś McDouble, ale jeśli McDouble kosztuje też osiem złotych, a chyba może tyle kosztować, no to zdecydowanie wolałbym zjeść Maca. Ale jeśli miałbym McDouble'a, a obok burgera z Radomia za pięć złotych, to brałbym tego Radomiaka na pewno. Mmm. Mm. Ogólnie myślę, że takich miejsc z takimi produktami już niedługo nie będzie raczej. I to raczej są ostatnie chwile na spróbowanie takich rzeczy, jeśli nie jedliście ich, nie wiem, tam dziesięć lat temu czy kiedyś tam. Ja wiem, że to jest syf. Wiem o tym, wiem, że to ma skład pewnie dłuższy niż nie wiadomo co. Ale to jest moje dzieciństwo. To jest, to jest moje dzieciństwo, to, jest, to, to są moje wspomnienia. Nie no, nie jestem aż tak stary. Po prostu lubię śmieciowe żarcie. Człowiek podjadł za osiem złotych. Nie było źle, ale też nie było jakoś super. Zdecydowanie Radom wygrywa z Warszawą, jeśli chodzi o takie burgery. Bo ja nie wiem, w ogóle szukałem takich miejsc. I to jest chyba jedyne. Jest jeszcze to Lucy pod pałacem, ale tam już burger chyba kosztuje dwanaście złotych z tego, co widziałem. Więc to już są ceny, to już są ceny, na które naprawdę nie każdy może sobie pozwolić. Więc to już są takie ceny trochę, wiecie... Mm, no za dużo, jak za taki produkt to po prostu za dużo. Ogólnie w menu było jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy. Jeśli byście mieli ochotę, jeśli byście chcieli może zobaczyć. Słuchajcie, no wszystko jest w zasięgu ręki. Ja już w lokalu byłem, także za drugim razem jakbym tam przyszedł, to czułbym się po prostu jak u siebie. Dajcie znać w komentarzu w ogóle, co myślicie o takim jedzeniu. Pewnie wszyscy mnie zhejtują, że to jest syf i tak dalej. Łapką w górę też nie pogardzę, raczej o tym nie mówię. W sumie w ogóle o tym nie mówię, ale jestem youtuberem w końcu, więc chyba mogę o tym mówić. Ale nie będę tego nadużywał, także słuchajcie, tyle. Gaszę lampion, patrzcie w ogóle, jaki to jest profesjonalizm. Widzicie, jakie tutaj profesjonalne youtuberstwo się odbywa? No nieźle.